Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Tomb Raider, a, Tomb Raider Anniversary. T. Anniversary. Dobra. Ja z ciekawości sprawdzę sobie, co jest tu na dole. No tego nie wiem. A może być coś ciekawego, chociaż wątpię. Na razie nic nie widzę ciekawego. I chyba raczej tu nic nie ma. Tylko ciap, ciap, ciap. Okej, dobra. Teraz hopsiamy. Ale tym razem nie dam się wykorzystać przez przycupnięcie. Okej. I co my tu mamy ciekawego? Spider-Man! I Lara powinna teraz taką... Hmm. Ciekawa gęba. Niam, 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 niam. Nie wiem, czy trzeba gdzieś tu strzelić. Ale chyba nie. Chociaż mogę się mylić. Dobra, idę dalej. Idę dalej, zobaczymy, co będzie. O Jezus Maria. O! To było nawet dobre. Już widzę, że trzeba iść na dół. Yy, zamknęli mi kraty. Wow! Nie wiem, czy już spaść w dół, czy nie. Widzę, że tędy mogę... Hmm. Czy ja się nie połamię, jak tu zejdę? Nie, chyba nie. Dobra. Idę tu, tu. Dobra. Wow! Jakie grzechotki. No i pierwsza łamigłówka przede mną. <laughs> Ja nie wiem, co robić w ogóle. Nic mi nie przyszło do głowy. To się da przesunąć? Czy to się kręci? Co tym się robi? Strzela? Ech, pewnie już się nabijacie ze mnie. A tym? A, tym się kręci, okej. Tylko po co się tym kręci?
Po co ja tym kręciłem? No, w lewo, w prawo, do przodu. Ko, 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 ko. Mhm, tu coś jeszcze jest. Tylko na co mnie to? Tu się zaczepisz, Larka? Nie. O kurde. To ja sobie grę wybrałem, no. Nie powiem. Co tam się dzieje na górze? Aha. Albo tak, albo tak. Aha, czyli to trzeba tutaj dać, okej. Dobra, to już się domyślam. Lara, nie umiesz skręcać. No, bierz to. Kurde. I pchaj. Pchaj, pchaj, pchaj. Mm-hmm. Jak balerinka sobie chodź. Chodź, kochanie. Tutaj, dobra, puszczaj się. No puszczaj. Ja zobaczę, o co tam chodzi. Na górze. No chodź. Czym ja niby tutaj sterowałem? Tym czymś, tak? Tylko nie wiem po co zresztą. Hm, po co ja... What the fuck? A, tylko... No nie chcę tego przesunąć, bo chyba ta... tu trzeba. Tu i... I tu. Dobra, spadnę. Tylko że ona tym... mi tym kręci. Nie, jest, no w końcu. Wtedy mi nie chciała ruszyć. Nie wiem czego. Poważnie wam mówię. Próbowałem, ale ona nie chciała mi się ruszyć. Chła, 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 chła. No dobra. No to mogę w ogóle ruszyć? O, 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 o. Nie, nie mogę. To po cholerę to jest. Dobra, idziemy szybko, Laruś. Nie tu. Tu. Oh yeah. Czyli teraz... Huh.
Nie wiem, czy ona doskoczy tam. Zaryzykuję. Najwyżej. Ach. O, o. Dobra. Chodź, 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 chodź. Ach, te nogi, no. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Aha, ciach, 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 dobra. Oż kurde. Ale dobra. No, no, świetnie. Ciach, ciach. Dobra. Szybko, Lara. Hops. O nie! Uuu. Nie ma tu jakiegoś zwalniania jak Prince of Persia? Przydałoby mi się. Kurde. A tak byłem blisko. No. Jezu! Zapomniałem się. Myślałem, że tam da się zaczepić. Ale niestety się nie dało. Dobra, jeszcze raz. Może to pomoże. Ho, ho! Wow! Kurde, muszę być bardziej uważny i skoncentrowany. Jeju. Hops. Czekajcie, jak to? Cyk, cyk, cyk. Kurde, to naprzemiennie idzie. Jo, piernicze. Kurde, to może nie tu. Szlok. Kurde. Gdzie to trzeba było? No, ciach, ciach. Dobra. Do tyłu? A no faktycznie. W dół? Czy jak? Nie. Do góry, tutaj. Dobra. Idziemy, Lara.
Cyk. I przycupnij. Dobra. Dobra. Będzie tu punkt kontrolny. Jest ety, ale nie będzie. No, ciach, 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 ciach. Wow, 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 wow. Dobra, udało się. Co mnie tu czeka? Mhm. Takie cośki. Nie wiem, czy mam tu gdzieś tu strzelić. Nie, dziwnie to wygląda. Teraz spróbuję skoczyć. A, dobrze myślałem. Pewnie trzeba wskoczyć tam. Co to jeszcze? No, spróbujemy. Hop. Kupa, nie udało się. Ha, ha. Jeszcze raz. Pewnie tu. Aha. Znowu się pobawimy. Wow. W Jungle Boy. Kurde. Ale te kamery tu w tym Tomb Raiderze są trochę pochrzenione. Aj, znowu się zapomniałem. Nie dlatego, że się zagapiłem na, la na Larę, chociaż kto tam wie. Tu nie, tu nie, tu. Kurde mać. Nawet nie wiem, czy, czy dobrze robię. No dobra, jestem na tym palyczku. I co mi ten paliczek niby daje? Nic mi nie dał. <clears throat> Szkoda. Dobra. O ludzie. Hop. Hm, gdzie muszę iść?
No mnie się wydaje, że tu. No w końcu. Hua! Mm. Spadnę. Pewnie. Dobra. Geronimo! Wow, to dopiero pierwsza, pierwszą kratę otworzyłem. Super. W ogóle nie wiem, czy mam się zawrócić, ale chyba tak. Dobra. O kuźwa. Ż. Wiedziałem, że coś będzie nie tak. Wow. Ziu. Ziu. O, w dupę. A, w pytę. Ło. Ło. O nie, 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 tylko nie ty. No, giń. Szlak by to trafił z wami. Kurde. No chodź tu. Dobra. Jako tako poszło. Ale poszło. Niepotrzebnie używałem wtedy apteczek. No nie no kurde, no co to jest? No. Wow. Wow, wow, wow. Kurde, jak ja to przejdę, to będę mistrzem chyba. <laughs> Teraz chyba do tyłu. Kurde, nie widzę. Chociaż może i nie. Nie, nie, dobrze. No i co, skoczysz na to? O, skoczyłaś. No i dobrze. Fu. Tu coś będzie pewnie.
Czyli tak, tu już byłem. Teraz tam trzeba będzie iść. O Jezu! Dobra, myślałem, że uff. Czyli tak. No, pchaj Larka. A teraz idziemy tam. Kurde mać. Pchaj, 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 pchaj. No, tylko nie zahaczaj się. Idź, idź, idź. <clears throat> Idź, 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 dobrze ci idzie. Troszkę dalej. Nie wiem, coś takiego. Nie wiem, czy to wystarczy. Aj, nie tędy. <clears throat> Sorry. Dobra, może tyle starczy. A jak nie, to będziemy próbować dalej. Hua. Hu, hua, hi. Nie tu, nie tu. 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 O Jezu. No i skaczemy. O kurde, już ja tu nie dosięgnę. O, w dupę. A! Czyli bardziej do przodu. Okej. Coś mi się zdaje, że jeszcze będę musiał <clears throat> do przodu przesunąć. I ui! No, skakuj. Ho. No kurde mać, Lara. Co ty ze mną pogrywasz? Nie wiem, albo źle to ustawiłem, albo co, że nie może się złapać, albo jeszcze trzeba próbować po prostu. Chyba że już w kolejnym odcinku zrobię tak, że no jak już tam doskoczę, to zacznę od tego odcinka. Chło! No, skakuj. Przecież to nie jest tak daleko, Lara. No, kurde mać. Dobra, chyba ostatnia próba w tym odcinku. A może to trzeba przekręcić? Heh, nie. No co to jest? To jest kamień. Dziwne to jest. Strzelić tu się też nigdzie nie da chyba.
A, kurde. <clears throat> Jak to zrobić? No bo tam już byłem. Odległość mi się wydaje ta sama. Tylko czemu Lara się nie chce zaczepić tutaj? Kuźwa. No nic. <clears throat> Troszeczkę popchnę, wyrównam. Popchnę do przodu. Ja, ja, ja. Techno, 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 techno. Okej. I już w następnym odcinku zobaczymy, czy Lara doskoczy. Ach! Czy nie. Także trzymajcie się.